Ten piesek był cały w kołtunach, ale chodźcie, pokażemy Wam jego pielęgnację. Na początku skracamy pazurki, czyścimy uszka i wskakujemy do kąpieli. Podczas mycia zależy nam na dokładnym oczyszczeniu, a także nadaniu objętości. Użyliśmy również nawilżającej odżywki, dzięki której łatwiej było nam rozczesać kołtunki. Po kąpieli przechodzimy do suszenia i pracy szczotką pudlówką. To właśnie nią staramy się rozczesać i wymodelować futerko. Ten słodziaczek jest pod opieką starszej osoby, a więc dzisiaj wykonujemy bardzo krótką fryzurkę, aby jego pielęgnacja w domu była jak najprostsza. A czy wiecie, co to za rasa? Dajcie znać w komentarzu, a my zabieramy się za pracę nożyczkami. Delikatnie wyrównujemy, przycinamy, skracamy i przechodzimy do główki. Zaokrąglamy i nadajemy kształt, a oto efekt końcowy.